Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie zrobimy sobie wazne mecze, ale to tutaj nie jest najważniejsze, ponieważ wyszły nowe icon swapy i pokażę wam je teraz, ale będę musiał wam zadać ciężkie pytanie dla mnie, ponieważ mamy niesamowite ikony w tych icon swapach, bo na przykład mamy Komana, no oczywiście nie ma wzrostu, ale i tak jest bardzo dobrą kartą, no, nawet wzrost w tej FIFA jeszcze nie jest zbytnio potrzebny. Mamy Raula, no który jest też ok kartą, no ale mamy lepszych zawodników na tych pozycjach. Jest Edwin van der Sar, który jest za sześć tego, to chodzi, według mnie to jest obowiązek go wziąć. Jeżeli komuś dobrze grał Van der Sar w poprzedniej FIFA, to w tej też będzie, nie? Hierro to tam nie ma co się rozmyślać. Rijkaard, Bobby Moore, Seedorf, no jeżeli ktoś lubi, chodzi, jeżeli ktoś gra typowo S P, a nie S P O, ani S P D, no to Seedorf będzie ok. P S, no może do takich słabszych składów się nada, ale tak to zbytnio nie za bardzo. Nakata to się nie ma co tutaj, tutaj roz, rozpominać. Sokrates, bardzo dobra ikona, ale wydaje mi się, że w tych icon swapach można dostać lepszą ikonę od niego. Jest Zambrotta i ja osobiście myślałem, że go zrobię, ale bym go zrobił, jeżeli był w wersji średniej. A skoro jest w wersji baby, to wydaje mi się, że jedenaście icon swapów się nie opłaca niego przepalać. Jest Figo, który jak za trzynaście icon swapów jest bardzo dobrą opcją. Mamy też Campbella, który no według mnie jest średni. Chodzi, statystyki ma dobre, grałem nim w dziewiętnastej i był ok, ale nie za tyle swapów, nie? Bo za czternaście swapów może mieć już lepsze karty. Mamy Linekera, który według mnie, jeżeli ktoś lubi grać napastnikami z trzema gwiazdek, no to wtedy ok, ale jak dla mnie to on jest bezużyteczny. Jest Blanc, jeżeli ktoś nie ma S P D, to jest bardzo dobra opcja, ale wydaje mi się, że i tak są lepsze opcje, nie? Mamy paczkę średniej wersji ikony, która jest... No chodzi... No jak mam się rozpominać o niej? No chodzi... To po prostu trzeba mieć szczęście, żeby coś trafić, a wydaje mi się, że jeżeli ktoś woli mieć pewność, to za te osiemnaście swapów można wziąć lepszą ikonę. Chodzi, nie, no nie wiadomo czy lepszą, ale wydaje mi się, że no w stosunku do paczki, a jakie ikony można wziąć, to myślę, że lepiej te ikony, nie?
Mamy Hernandeza, który jest też dobrą opcją, ale są lepsze, ponieważ ma trzy słabszej. Jest Barnes, który jeżeli ktoś nie ma skrzydłowego, albo też może zmieniać go na napastnika, to wydaje mi się, że jest bardzo ciekawą. No nie powiem, chodzi, jest dobry, ale czy jest ciekawą, ciekawą, ciekawą jest opcją, ale czy jest tak dobry, żeby grać nim na dłuższy czas, to no może być ciężko. Jest Del Piero, który jest niesamowity po prostu. I zastanawiałem się osobiście, czego nie robić, ale nad tym się jeszcze będę zastanawiał. Jest Ronaldinho i dziwne, że go dali, ale chodzi... Niby tak, jest Ronaldinho, nie? Ale tak na dłuższy czas grania, to wydaje mi się, że Aleksander Del Piero będzie lepszą opcją od Ronaldinho. No wiadomo, Ronaldinho ma pięć sztuczek i ma te swoje ruchy, ma animacje, ale no jakoś tak mi, nie wiem, no nie, nie pasuje mi, nie? Mamy i zostały nam dwie ikony, gdzie mamy Essiena. I według mnie to też jest, no to już się chodzi, jeżeli się zrobi Essiena, to już ma się ikonę do końca gry. Według mnie już, jeżeli się go zrobi, to już ma się tą ikonę. Ale też jest Vieira. I ja osobiście, chodzi, nie widziałem sylwetki, nie widziałem sylwetki Essiena, ale ja na początku chciałem powiedzieć, że Essien jest, wydaje się, że lepszą opcją od Vieira, ale kiedy zobaczyłem, że Essien ma metr siedemdziesiąt siedem, no to już zwątpiłem w to. No wiadomo, Vieira to jest Vieira, nie? Jest wielkim kolosem, który każdego zniszczy. No ale oto pytanie, o które mi chodzi. Zadam wam na końcu, na końcu odcinka, ale teraz zajmijmy się ważnymi meczami, które mam już całe zrobione oraz kluczowymi spotkaniami. Wyszły jeszcze, wyszedł jeszcze Milner i Mascherano, którzy już wyszli wcześniej S B C, a teraz mają zmieszane wymagania. No, wydaje się, że Mascherano mógłby być spoką opcją, jeżeli ktoś ma karty w klubie, bo on ma chyba osiemdziesiąt dwa oceny ogólnej, żeby go przepalić. A na osiem siedem, no wydaje się, że to jest w miarę okej opcja. W Futmasach nic nie dali nowego. Więc już przejdźmy do tych ważnych meczy. Wszystkie mecze już mam przygotowane. Ale najbardziej mnie bolało to, że były trzy składy, które... Chodzi... Trzy S B C, które są z Ligi Angielskiej. No bo wiadomo, chodzi z tych najwyższy, największych lig. Przez cały następny tydzień gra tylko Liga Angielska. Więc no, no, tak się zastanawiałem nad tym, że w drużynie tygodnia może być ciekawie, bo tak naprawdę to będzie, że będą same karty z Premier League, a oprócz nich jakieś gówna. Zależy też, jaką zrobią drużynę tygodnia.
A jeszcze mówiąc o tych składach, jak przepalam, yy, wszystko chyba miałem w klubie, jeżeli dobrze pamiętam. A też myślałem, że będę musiał więcej wydać, bo chyba jedyna karta, jaką musiałem kupić, to był, yy, chyba nawet w tym składzie jest. Kupiłem yy, Tagliafico za tysiąc osiemset, tylko że się okazało, że mam go już w klubie i po prostu mam go na liście transferowej. No ale najważniejsze jest to, że już mamy zrobione całe ważne mecze, ale też musimy zrobić jeszcze tą drugą paczkę z kluczowych spotkań, gdzie my-, myślałem, że się będę musiał chwilę pomęczyć, ale jednak nie. Po prostu wdałem randomowe karty z Niemiec, jakie miałem w klubie i zgranie się zrobiło samo. No więc co? Ja co chciałem powiedzieć, to powiedziałem i przechodzimy do paczek. Pierwsza paczka, złota paczka zawodników. No raczej tutaj na nic, ni-, niczego nie oczekuję, bo ekranów to tak średnio, żeby tutaj były. No może raz na jakiś czas się zdarzy, ale tak no, często to tak wątpię. Ale mamy Semedo, który kosztuje pewnie no z siedem tysięcy z niego wyjmę. No to już ta pierwsza paczka mi zwróciła, chodzi zwróciły wszy-, całe ważne mecze, nie? Jeszcze jest Szmelcer, widzę, to on będzie kosztował z dwa tysiące, więc nie jest najgorzej. Więc kolejna paczka, paczka piłkarzy Electrum Premium. Ale kurde, coś mało cięcia będzie w tym odcinku. Myślałem, że będzie więcej, że będę się, że będę się zacinał, ale nie jest najgorzej. Mamy ekrany. Zwykłe ekrany. Jest Brazylia, może S P D? Nie, o, no to będzie mija... A nie, Felipe. No to pewnie z, z niego się wyjmie jakieś sześć tysięcy. No może pięć, bo teraz te osiem czwórki trochę spadły przez to, że się futma skończy. Ale może jakaś srebrna karta coś tu będzie warta? Nie, raczej nie. Może jeszcze tylko on będzie... No około tysiąc pięćset, ale jak na razie nie jest najgorzej. Kolejna paczka, mała mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Na razie nie było najgorzej. Zwrócić się zwróciło, ale teraz można liczyć na, ym, na łokaucik oczywiście, nie? Tutaj nie ma ekranów. No, raczej Rooney nic nie będzie warty. Może coś innego oprócz niego, ale ni-, nic nie widzę, nic nie ma. Przejdziemy już od razu do tej drugiej paczki małych mieszanej.
Nie ma ekranów. Czyli pewnie też koło osiemdziesięciu będzie. No siedem osiem nawet to. Nie ma co się rozwodzić, jedynie może jakaś srebrna albo brązowa karta będzie coś warta. No ale jak tak patrzę, to jedynie co, to on może być coś warte, ale M L, zawodnicy z M L S-u zbytnio nic nie kosztują. I no i zostały nam dwie paczki. Pierwsza mieszana paczka rzadkich piłkarzy. No może tutaj, no może tutaj się uda trafić ten walkout, nie? S-, ale są ekrany. Jest inform. No, czyli pewnie jakiś, no. A ciebie to ja już mam dość dzisiaj. Już mi się wyświetlałeś tyle razy, że... Może, ale może jakieś... Chciałem powiedzieć, ale dobra. Chciałem powiedzieć, że może jakieś ekrany, ale jest Aranguiz, który pewnie będzie coś warty. Może on jeszcze? Nie. A tu oprócz niego chyba nic nie ma ciekawszego. Nie. On pewnie będzie quicksell warty. No około jedenastu tysięcy. Już go squickselluję go, chociaż będzie dzie-, to dziesięć tysięcy. No i została nam ostatnia paczka na dzisiaj. No nie wiem, no może się uda trafić ten walkout, ale w paczkę za dwadzieścia pięć to dobrze by było, jakby były ekrany chociaż. I chyba nawet nie ma. No właśnie. No i teraz zadam wam to pytanie. Ogólnie, jeżeli źródła nie kłamią, to z footswapów będzie trzydzieści kart do zdobycia. Chodzi trzydzieści tych kart sześćdziesiąt overalla za wyzwania, nie? I co według was powinienem zrobić z icon swapów? Ja myślałem, żeby zrobić Van der Sara i chodzi, według mnie Van der Sar jak dla mnie jest ikoną, którą muszę zrobić. Tych tutaj Mura, Ricarda i Hierro w ogóle nie biorę pod uwagę. Raul, no chodzi, niby mi pasuje, ale też nie za, tak średnio. Myślałem o Komanie. Myślałem o Komanie, tylko na S O nie z-, na, bo na S O on się ma, będzie marnował. Bo on jest tak typowo S P, S P, S P D. Ale też tego S P i S P D mam. Więc ten Coman też niby jest dobrą opcją, ale też mi nie pasuje. Seedorfa, Pireza, Nakaty nie biorę w ogóle pod uwagę. Sokrates. Brakuje mi S P O, no niby mam tego Depaya, ale no też myślę, chodzi, myślałem, żeby go wymie-, żeby wymienić tego Depaya, żeby miał manę dziesięć zgrania.
Myślałem też nad Firmino, żeby kupić, ale już, już wolę robić jakoś, jakieś icon swapy, żeby też nie wydawać pieniędzy na niego, nie? No i ten Sokrates też jest jakąś opcją. Mamy też Zambrottę i tak jak mówiłem, jakby był średnią wersją, to bym go zrobił, ale takie, że jest baby, no to ja mam na prawej obronie Walkera niewymiennego, jeszcze mam na ławce tego Malcuita, którego zrobiłem. No więc ten Zambrotta też mi się w jakiś sposób w ogóle nie przyda. Jest Figo, gdzie mam na prawym skrzydle yy, Politano, ale też mam pełno zmienników typowo na S P O skrzydła, więc też nie za bardzo. A też nie chciałbym robić specjalnie ikony, żeby była jako zmiennik. Jest Campbell, niby mam teraz Varana, ale mógłbym zro-, zrobić go i sprzedać Varana, ale też wydaje mi się, że Varane będzie lepszą opcją od, od Campbella, więc też go nie widzę. Lineker nie będę się wypowiadał. Z Blankiem jest to samo co z y, Comanem, że mam już tego S P D i S P, więc też niby Blanc jest bardzo dobrą ikoną, ale kompletnie mi się nie przyda. Jest paczka średniej wersji ikony, gdzie spodziewałem się, że chcielibyście, żebym ją zrobił, żeby był jakiś content, nie, na YouTube'a. Ale no też się muszę nad tym zastanowić, nie? Hernandez napastnika nie potrzebuję, bo mam Martineza i Martinez jest w ogóle dla mnie gwiazdą, jest moim ulubionym zawodnikiem w składzie i ja nawet nie chcę go wymieniać. Więc ten Hernandez nawet jak ma te trzy słabsze, to nie za bardzo. Barnes. Na lewym skrzydle mam yy, Mane, a też Barnesa nie chciałbym na siedmiu zgraniach grać na tym S P O, no bo na S P O by się nadawał, nie? Ale no kurde, nie chciałbym mieć tego na siedmiu zgrania. Jest Del Piero, gdzie też myślałem, żeby zrobić go i on byłby idealnym zamiennikiem dla tego Depaya i na S P O by robił cuda. I to jest też jedna z tych opcji, że mógłbym zrobić Del Piero Van der, i Van der Sara i z-, chyba zostały mi cztery swapy, których bym nie musiał robić. Potem jest Ronaldinho i Ronaldinho to jest to samo co z Del Piero, że mógłbym go zrobić, ale nie wiem dlaczego, ale bardziej mi się widzi, żebym zrobił Del Piero, bo bardziej mi się podoba, nie? No i potem zostają nam niby dwie najlepsze karty, bo jest Essien i jest też Vieira, ale no mi się chodzi, za bardzo nie widzę ich, żebym ich robił, ponieważ w składzie mam no tego Gullita i Sissoko.
Więc wydaje mi się, że zamiast tych dwóch mógłby zrobić kogoś innego, nie? Co by było bardziej opłacalne dla mojego składu. Więc napiszcie w komentarzu, co myślicie, żebym zrobił. Naj-, najbardziej się zastanawiam nad opcją, że po prostu De Gea byłby na przepalenie i zrobiłbym Van der Sara plus, yy, jak on się nazywał? Yy, zrobiłbym Del Piero. Też jest opcja, żebym zrobił yy, Van der Sara plus ikonę. Też jest, też można zrobić tak, żebym wziął Del Piero plus Comana, ale nie wiem, czy ten Coman by dał radę na S O. No i wtedy jeszcze nam zostaje, zostaje ten Ronaldinho plus pewnie jakieś tego, jakieś tam, nie wiem, jakaś tam ikona, pewnie bym wziął jakiegoś Comana, albo coś tam bym, no chodzi Comana bym nie mógł wziąć, pewnie bym wziął Van der Sara. No bo praktycznie zawsze Van der Sara biorę, no bo on ma sześć tych icon, icon swapów, więc to tam nie jest jakoś dużo, a można też wziąć inne karty do tego. I co tu jeszcze, jak tak myślę? Jeszcze był ten Sokrates. Sokrates też by się nadawał, ale no my... Co chodzi, grałem Sokratesem w dziewiętnastce i według mnie był trochę drewniany. No chodzi dobrze, dobry był na tym S P O, ale trochę za, za bardzo drewniany był. Więc tak, jak mi się wydaje, to chyba już wszystkie opcje. No tak jak mówiłem, myślałem nad tym Zabiotą, ale mam Walkera i tego Malcuita, więc nie opłaca mi się zbytnio. Więc, no, jak tak mówiłem, mamy te chyba tam z pięć opcji, więc czekam, aż napiszecie mi w komentarzu, co mamy robić. Jeszcze jest chyba z, z dwa, są dwa miesiące, żeby to zrobić, więc jeszcze się będę zastanawiał nad tym, ale też możecie dać swoje propozycje, więc ja dziękuję wam za obejrzenie. Też, no za tego, ten maraton dzisiejszy, no nie wiem, czy to rzucę, wrzucę dzisiaj, nie? Bo nie wiem, jak to tam będzie z tymi lajkami wyglądać pod tą ikoną, no ale co? Do następnego i siema.